Jaka niego wystawia! Jaka niego wystawia! Raz, dojechaliśmy! Nie było tak źle.
No dobrze, że nie padał deszcz, bo mielibyście mokro w butach.
Nienawidzę tego samochodu. Nie możemy go gdzieś zostawić i uciec.
Nie, kochanie, nie wolno śmiecić. Dobra, zmykajcie do domu, mama musi mieć chwilę dla siebie. Dobra, nie chciałam tego mówić przy dzieciach, ale nienawidzę cię. Po prostu nienawidzę tej twojej wyliniałej tapicerki, tej po prostu ziemi, po której się toczysz. Nienawidzę cię! Ja próbowałam wszystkiego. Ja się staram. Dostałeś nowy akumulator. Świecę. Ja nic tylko daję, daję i daję.
Co jest?
No nic, Hela rozmawia znowu z samochodem, wiesz?
Wiesz co? Po prostu wsadź sobie swój tłok w cylinder, kolego. O!
Hela?
Przepraszam, rozmawiam!
Nie, nie, to wiesz co, lepiej zostawmy ich samych, nie? No.
Ja mam dosyć tych twoich wymówek, tych twoich przeprosin. Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to po prostu możesz się rozkraczyć i po prostu tutaj zardzewieć, ty zachodni klonie Trabanta. Wiesz co? Żebyś się otruł tym gazem, którego tyle żłopiesz. O! Zawsze musisz mieć ostatnie słowo, tak?
Hela, hela, w opałach czasem jest, to wszystkim w życiu zdarza się. Hela, hela, wie dobrze, co to pech i może ty też dobrze wiesz. Smutki na bok i troski też, głowy w górę. Jak najwyżej. Hela, hela, na uśmiech przepis ma, choć w oczy wieje silny wiatr. Hela, hela, gdy życie nie jest niebem, ty radością nam wypełnia każdy dzień. Wow, każdy dzień.
Witam was, Mirosław Grat, to na autach zęby wiatr.
Diesel, gaz i benzynowe.
Używane, lecz jak nowe, odwiedź Grat komis swój, gdzie aut czeka cały.
Je.
Witam Państwa i zapraszam do mojego komisu, w którym jedyny grat to ja, Mirosław Grat. To rodzinny sedan, prawie limuzyna, 10 lat, ale to nie grat. Tak, to grat. Wiesiek Grat, mój młodszy brat.
To cacuszko, to też nie grat, to prawdziwa gratka. A ten kombi.
Dobra, koniec magazynu kulturalnego. Nela, może byś znalazła z Krzysiem jakieś inne zajęcie?
Ale jakie?
Właśnie, nie ma co robić.
Ej, jest! Macie do odkrycia cały świat. Użyjcie wyobraźni.
Chodź. Wyobrazimy sobie, że telewizor jest włączony.
Dobra.
Tylko nie siedź za blisko.
To nudne. Lepiej pobawmy się w dom.
Dobra.
Ty będziesz tatą i będziesz patroszył ryby na kanapie. A ja będę mamą i będę ci mówiła, żebyś mi nie rzucał flaków na dywan.
I tak się bawię w domu.
Tak.
Nie, u mnie w domu mama chce pocałować tatę, ale tata jest zmęczony i mama przez cały czas szoruje wannę.
Nie.
Tak.
Hela? Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Udało mi się uruchomić twój samochód.
Super.
Jest też zła wiadomość. Za cholerę nie mogę wyłączyć tego grata.
Rysiu, no przecież 2 miesiące temu wstawiłeś mu nowy silnik.
Nowy silnik? Hela, gdybyś ty zaczęła teraz kręcić z jakimś 60-letnim facetem, to co? Byłby to twój nowy chłopak, nie?
Słuchaj, ty wiesz, że zostawiłaś silnik na chodzie?
No daleko nie zajdzie.
<laughs> Ja próbowałam go wyłączyć tym śrubokrętem, co tam jest wbity w stacyjkę, ale jakoś udało mi się tylko włączyć wycieraczki.
To może jedźmy szybko gdzieś, gdzie pada.
<laughs> Tak. Po co ty trzymasz ten złom? A wiem, tak. Chcecie być razem ze względu na dzieci.
Nie no wiem, że powinnam go sprzedać. Ale ja po prostu lubię mieć samochód, którym mogę dogonić na piechotę.
Mamusiu, czy mamy płyn do polerowania sztućców?
Nie, skarbie, tatuś cały wypił. Żartuję. A po co ci?
Bo bawimy się w dom, a mama Krzysia zawsze wszystko poleruje.
Ojej, a to może lepiej baw się w swoją mamę niż w mamę Krzysia.
No, zawsze możesz je wylizać do czysta.
Dobra.
Kochanie, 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 kochanie. Kotku, czy mogłabyś wyprać dywan?
My nie bierzemy dywanów, jak się zabrudzi, to się wyprowadzamy.
Dobra.
Yeah.
Mamo, jak już sprzedasz ten samochód, to kupimy sobie taką wyścigówę ze spoilerami.
No wiadomo. Lakier czarny metalik, proszę ja ciebie, przyziemniane szybkiej, podjeżdżamy z fasonem pod szkółkę.
Nie możesz po prostu powiedzieć, że nie.
Hej, hej, hej.
Hej, uuu. Litka już się szykuje.
Bardzo dobrze. Co tam piszesz?
Ogłoszenie do gazety, sprzedaję samochód.
<clears throat> Poważnie?
Tak.
I co napisałaś?
Golf, 22 lata, przebieg 300 tysięcy, wartość historyczna. To prawda. Grał w serialu jako dubler samochodu pana samochodzika.
Dobrze kombinujesz. Poczekaj, trzeba to trochę podrasować. Golf 22 lata. To napiszemy rocznik 1985, to będzie trudniej policzyć. Albo nie. Niemiecki klasyk, rocznik 85. O, co dalej?
Dzisiaj znowu nie chciał zapalić.
Dobrze, mało pali. Aha, i?
Rysiek grzebie w nim prawie codziennie, więc może regularnie serwisowany?
Szybko się uczysz, dobrze. Zmieniałaś mu kiedyś opony?
Nigdy.
Mhm.
Oryginalne wyposażenie fabryczne.
Oryginalne wyposażenie fabryczne. Widzisz, tak to działa.
Widzę, że kłamiesz lepiej ode mnie.
Proszę.
Cześć, Leszek. No to gdzie idziemy na kolację?
Droga Litko, pomyślałem sobie, że może spędzimy ten wieczór w miłej, nieskrępowanej, plenerowej atmosferze. Wykwintna kuchnia polska i międzynarodowa z elementami orientalnymi.
Kurczak z ryżem w cieście na winos.
Nie, raczej kiełbasa i bigos nad Wisłą.
Obie panie, pomyłka. Zestaw super kebab i piwo u Zdzicha, proszę. Idziemy.
Bogdan, co trzeba zrobić, żeby dostać pożyczkę z funduszu zakładowego?
Zależy na jaki cel. Remont domu, wyjazd na wakacje, zakup działki rekreacyjnej.
Wszystko naraz. Chciałam wyjechać na Majorkę, kupić tam działkę z willą i od razu ją wyremontować. Muszę zmienić samochód.
Musisz?
No a nie? Mój zajk właśnie się rozkraczył, a mam trójkę dzieci. Przedszkole, żłobek, praca na zmianę, po prostu muszę czymś jeździć.
Proszę bardzo, nie powinno być problemu, wypełnij ten wniosek.
Wypełniłam już.
W takim razie ten.
Czyli przed wypełnieniem wniosku muszę wypełnić wniosek, tak?
Tak.
To jakaś biurokratyczna paranoja.
Nie ma za co.
Wojtek, pożycz długopis.
Proszę. A tak, jasne, bierz, bierz. A co, Hela? Kupujesz nowy samochód?
Mniej stary. Imię, nazwisko, zawartość teczki?
Pisz, nie dotyczy.
Hela, widziałem kartkę na twoim samochodzie, sprzedajesz go? Kurczę, no, zawsze chciałem mieć Golfa dwójkę.
Jacuś, to prawie jakbyś mi wyznał miłość.
W jakim jest stanie?
Dobrym, to jest klasyk.
No pewnie. A ile za niego chcesz?
No wiesz, no, chciałam 1800.
Biorę.
Naprawdę?
No pewnie, przecież to inwestycja.
No bo wiesz, trzeba w nim zrobić tam parę rzeczy.
Słuchaj, ja mogę ci dzisiaj przelać kasę na konto.
Ale wiesz, no trzeba w nim zrobić dużo rzeczy.
Ale ja zawsze marzyłem o takim wozie.
On się sypie.
Ale ja mam 1800 i chcę go kupić, ja długo zbierałem.
Słuchaj, Jacek, tylko idiota zapłaciłby za niego więcej niż 800.
Nie, to nie. Nie będę się targował.
<laughs> Ciekawa strategia sprzedaży.
Pyszna kanapka, skarbie.
Dziękuję, skarbie.
Ach.
Za dużo pijesz.
Przepraszam.
Nie mów przepraszam, mówisz. Zamknij się, kobieto.
Wcale, że nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. A potem bekasz i rzucasz butem w telewizor.
Wcale, że nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Mamo, mamo! Myślisz, że on go kupi?
Nie mogę uwierzyć, że dojechał z powrotem.
A dlaczego silnik się nie chce wyłączyć, jak wyciągam kluczyki?
Nie wiem, o co panu chodzi.
No coś... O! Coś jest ze stacyjką.
Wcale, że nie.
O jak nie, jak tak?
Po prostu jak dojeżdża, to robi zawsze rundę honorową.
A mogę zajrzeć pod maskę?
A zna się pan na samochodach?
Może.
O kurczę, Kowalska się kąpie.
Gdzie?
Ach, wszystko nowe prawie.
A!
A tego szczura można wyjąć zawsze.
Mhm. No wie pani, no... Oboje wiemy, że ten samochód wygląda... ekstra.
Tak.
Muszę pani powiedzieć, że ja rozwożę pizzę i potrzebuję samochodu właśnie niezawodnego. Czego on się zaśmiał?
Nie zaśmiał się.
O, zaśmiał się.
Wcale, że nie.
Jak nie, jak tak?
On po prostu się czasami śmieje w dziwnych momentach. To jest biedny chłopiec. Nie jest z nim wszystko w porządku.
Nie. Cześć, Hela.
Cześć. Krzysio bawi się z Nelą w środku.
Sprzedajesz go. Powodzenia, niech ta paskuda wreszcie stąd zniknie.
<laughs> A może sprawdzić, czy Krzysio czegoś nie podpala?
Kochanie, wrócę dzisiaj późno z pracy.
Dosyć tego, musimy się rozwieść.
Dobrze.
Ale najpierw musimy mieć dzieci.
Żeby mieć dzieci, musimy się pocałować.
Dobrze.
Krzysieńku, co wy robicie?
Wolno nam, jesteśmy po ślubie.
Powiedzmy sobie szczerze, za 1800 lepszego pan nie kupi.
Mhm. Dam 1000.
Zgoda.
Hela, zabieram go stąd. Chodź, Krzysieńku.
A co się stało?
Wiesz, co oni robili? Udawali, że są małżeństwem.
Ej, koguciku, słuchaj, nie po to ja wychowuję moją małą, słodką córeczkę, żeby stała przy garach i była twoją kurą domową.
Hela, oni się całowali.
Boże, dzieci okazują sobie uczucia. Koniec świata.
No cóż, widzę, że mamy inne poglądy na temat wychowania dzieci. W moim domu przynajmniej nikt ich nie uczył, jak się całować.
To moje gratulacje.
No, ja nie żartuję. Gdyby ktoś się nimi zajmował, na pewno nie doszłoby do czegoś takiego.
No przepraszam bardzo, ale ja się nimi zajmowałam.
Nieprawda.
Właśnie, że tak.
Właśnie, że nie, nie zajmowała się.
900.
Zajmowała się.
Nie chcę, żeby moje dziecko się tutaj bawiło. Chodź, kochanie.
Cześć, Krzysiu.
Żegnaj, skarbie.
Przepraszam, mamo, ale nie zrobiłam nic złego.
Wiem, kotku, nie przejmuj się.
Lepiej niech pani z nią porozmawia.
Lepiej niech pan jedzie rozwozić pizzę.
Jak tak, to tak.
Jeszcze 200.
No. Malutki mój. Dajesz, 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 dajesz. Dasz radę, dasz radę. Dasz radę. No i jeszcze raz.
Puk, puk.
Kto tam?
Harcerze. Skarbie, powiesz mi, jak to było z Krzysiem?
Bawiliśmy się w dom, a jego mama, no, nakrzyczała na mnie, bo się całowaliśmy.
No to już wiem, a coś jeszcze?
I powiedziała, że jestem niegrzeczna, bo jabłko nie spada z jabłoni.
Pada niedaleko od jabłoni.
No tak, ale co to znaczy?
To znaczy, że jak zobaczysz, że mama Krzysia kuleje, to się nie zdziw.
Nie będę się już bawić w rodzinę. To głupia zabawa.
Ale dlaczego?
Bo najpierw jest ślub, potem rozwód, no a potem już koniec zabawy.
Słonko, ale nie wszyscy się rozwodzą po ślubie. No, moi rodzice się nie rozwiedli. Rodzice twojego taty też są razem.
Ale się ciągle kłócą.
No bo twoja babcia Krysia to groźna psychopatka.
Co to znaczy?
Że jabłko nie spada z jabłoni. Skarbie, to, że ja rozwiodłam się z twoim tatą, to nie znaczy, że ty też się rozwiedziesz.
Skąd wiesz?
Bo chcę w to wierzyć! Dziecko, współpracuj ze mną!
To odpadło.
Ale jakoś pan dojechał.
No tak.
Czyli to nie jest potrzebne.
No jak nie, jak tak?
Jak tak, jak nie?
Ten sobie wybrałaś?
No, chcę się wspiąć po drabinie społecznej do 15-letniej Astry.
Zobaczmy to cudo.
A ty myślisz, Rysiu, że coś tam wypatrzysz?
Słuchaj, Leszek. Jak byłem na misji w Syrii, to musiałem dokonać oględzin czołgu i to zakopanego w piasku. Byłem pod obstrzałem i kawałek granatu utkwił mi w nerwie wzrokowym. To nie poradzę sobie z tym autem.
A ja myślę, że on siedział w koszarach i obierał ziemniaki.
Coś ty powiedział?
Nic, plamka tu.
Witam w komisie Gradpol. Chciałabym zaproponować uroczy firmowy brelok do państwa nowego używanego samochodu. Pan Grad obsługuje w tej chwili innych klientów, ale może ja mogłabym w czymś pomóc?
O, czy instalację gazową ma LPG?
Pan Grad obsługuje w tej chwili innych klientów, ale może ja mogłabym w czymś pomóc?
Czymś pomóc?
Kochanie, ty też jesteś składana z części?
Witam serdecznie. Znowu się spotykamy. Czym mogę służyć mojej blond królowej?
Na przykład nie nazywać mnie blond królową.
Idź na razie do klientów, Monika.
Dobrze. Jestem Dominika.
Może nie jest lotna jak benzyna, ale uwielbiam ją.
Benzyna, nie benzyna, ale ciśnienie w gaźniczku skacze, co?
Czyli widzę, że chce pani zabrać najładniejszy samochodzik w moim komisie.
No, chyba tak.
Bardzo słusznie. To jest bardzo piękna maszyna, księżniczko. <laughs>
Licznik niekręcony?
Czy licznik niekręcony? To pan drze ze mnie łacha?
Misiu, jakbym chciał z ciebie drzeć łacha, to bym ci wyrwał wątrobę ze śledzioną, jasne?
Rysiu, i jak?
Całkiem nieźle wygląda.
Okej, dam panu za niego 3000 od ręki.
To jakiś żart. Gdybym chciał na tym nie stracić, to musiałbym wziąć za ten super wózek co najmniej 5000.
Helu, ja to załatwię. Witam pana Leszek Polak, osobisty aptekarz pani Heli.
Grat.
Grat. No dobrze, panie Grat. Porozmawiajmy tak szczerze. Jaka jest absolutnie najmniejsza cena za ten samochód?
5000.
Nie, nie będzie.
To i tak jest cena promocyjna, żeby przyciągnąć klientów. Ja będę miał na tym najwyżej 300 zł zarobku. Muszę zapłacić pracownikom, żeby mogli utrzymać swoje rodziny, mechaników, sprzedawców, tę małą ślicznotkę. Dobra, 4800, pójdziemy do biura, wypiszemy papiery i sprawa załatwiona. Królewno, ty moja, no.
Chłopaki! Można na chwileczkę, panie Grat? Widzi pan, ja wiem, jaka jest cena tego auta. I ja rozumiem, że pan musi wyżywić tych wszystkich biednych ludzi. Ale widzi pan, ja jestem biedna, a pan na mnie żeruje.
Nie, to nie jest tak.
A poza tym obrał pan złą strategię. Mają mnie przekonać brzydkie samochody i piękne kobiety? Ja nie jestem blond królową, księżniczką ani królewną. Ja jestem dużą, zdeterminowaną kobietą, która jest w stanie zapłacić za ten samochód 3000 i ani grosza więcej, jasne?
4200.
3.
3800.
3.
3,5.
Powiedziałam.
Chce mnie pani wykończyć z zimną krwią?
Jakoś będę musiała z tym żyć.
2800. Nie, wróć! Zgoda. 3000. Idę spisać umowę.
Aha, no i jak?
Stargowałam do trójki.
Jak to zrobiłaś?
Rysiu, byłam kiedyś w Bieszczadach, nad Zalewem Solińskim. Była burza, waliły pioruny, a ja siedziałam w łódce, karmiłam piersią jedno dziecko, rodziłam drugie i robiłam sobie zastrzyk przeciwbólowy w kręgosłup. Więc chyba umiem kupić używany samochód.
Szacunek, Hela.
I co? Cieszysz się?
Kochana, ej, weź ten zadek, bo mi się odciśnie.
A pamiętasz, jak w liceum sprawdzałyśmy, ile osób zmieści się na tylnym siedzeniu?
No, a teraz sprawdzamy, czy wejdą siaty z zakupami i trójka dzieciaków.
<laughs> Albo jak pożyczyłyśmy kiedyś od rodziców samochód i zamiast do kina pojechałyśmy na Białołękę.
A, miałam wtedy chłopaka na Białołęce.
A, siedział w więzieniu na Białołęce.
No, dlatego nie mógł po mnie przyjechać.
Oczywiście.
Kurczę, zróbmy to.
Co?
Lidka siedzi z dzieciakami, po prostu wsiadamy i jedziemy przed siebie.
Poważnie?
Pękasz?
W życiu.
Idę namoczyć pranie.
Nie wiem, zrobię Ryśkowi kolację. Cześć! Hej!
Kochanie, musisz sobie znaleźć pracę. Kochanie, ja już mam pracę. Muszę z tobą żyć.
Powinna była się z nim rozwieść.
Myślałam, że Krzysiowi nie wolno już tutaj przychodzić.
No, powiedziałam jego mamie, że jak nie będzie bawił się tutaj, to będzie siedział u niej w domu.
O, bardzo sprytnie.
Boi się, że Krzysio nauczy się złych zachowań.
No.
A ona uczy Nele, jak odkażać mydło. Serio?
Jesteś cicho.
Myślisz? Nie, całują się tylko.